Takie sprzęciory przyjechały. Tesle, same Tesle, kurde. O, nie same. Jest i mały Citroenik. Jest coś dla mnie.
Jest mój samochodzik, jest mój samochodzik.
Witam, panie Bartku.
Witam, dzień dobry.
Panie Bartku, co pan tutaj zrobił? Co tu się w ogóle dzieje?
A ożeniłem dwie marki samochodów, mianowicie Renault i Peugeota Partnera.
Okej. Okay. No i ostatni raz jesteśmy na Ekozlocie w Ząbkach. Jeszcze chciałbym wam pokazać kilka fajnych rzeczy, które spotkałem, a właściwie samochodów i fajnych ludzi, którzy tam żeśmy spotkali razem z Michałem z kanału Na Prąd po Polsce i z Piotrem z kanału Eko Niezależny. Zapraszam Was serdecznie na dzisiejszy odcinek, ostatni ze zlotu w Ząbkach w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Michał też ma u siebie na kanale film, zapraszam serdecznie, będzie tutaj karta, więc zobaczcie sobie o tej Dacii. Co, jaka tu jednostka siedzi? Co tu się dzieje?
Tu jest silnik trzydzieści osiem kilowatów, czterdzieści trzy kilowatogodziny. Starcza to przy spokojnej jeździe na około trzystu kilometrów.
trzysta kilometrów?
Mhm.
Sam pan to wykonywał?
Tak.
Ile panu zajęło produkcja takiego wozu?
Mm. Od wyjęcia silnika spalinowego do wyjechania na ulicę półtora roku.
Panie Bartku, a powiem pan, jak to jest z tym, żeby ten samochód, bo widzę, że ma też zielone tablice, czyli udało to się wszystko ogarnąć, tak?
Pierwszego wyjechania. Mhm. Tak, ale w tamtym czasie, jak ja to robiłem, to było bardzo trudno, bo to był dwa tysiące dwunasty rok.
Aha.
Więc było ciężko wtedy.
Ale to mówi pan, że taka trudna legislacja, czy oni nie bardzo wiedzieli, jak to w ogóle...
Nie bardzo wiedzieli, odsyłali mnie raz, drugi, trzeci, czwarty.
Tak, od Kajfasza do Judasza, jak to zazwyczaj w urzędach bywa.
Tak, tak. Dokładnie tak.
To tak to się odbywało.
O.
No dobra, fajnie. Ile, i, ile pan rocznie robi tym samochodem?
Do piętnastu tysięcy.
A zdradzi pan nam taką, yy, że tak powiem, no nie wiem, czy to będzie tru, trudne pytanie, czy nie.
Mhm.
Drogo kosztowało przerobienie tego wozu?
No, najwięcej w tym wozie kosztowały baterie, nie? Akumulatory, wiadomo, to jest największy koszt samochodu, ale łącznie z zakupem, powiedzmy, wyszedł mi pięćdziesiąt dwa tysiące. Be-, bez mojej pracy.
Aha. pięćdziesiąt dwa tysiące samochód? Czy, czy mówi pan o samym, o ten elektryczny?
Yy, cały, cały sprzęt, bez mojej pra-, bez mojej pracy.
A samochód był?
Nie musiałem kupić.
A też pan kupił.
Tak, taki był pomysł na, <laughs> na ten samochód.
Okej. No to fajnie, fajnie. Poglądamy go sobie troszkę jeszcze.
Proszę bardzo, zapraszam, zapraszam.
Bardzo dziękuję. Bardzo fajnie, że w ogóle takie, takie inicjatywa. Ale to jest jedyny samochód, który pan przerobił, czy nie?
Drugi.
Drugi. A co pan wcześniej przerobił?
Pierwszy Seicento był.
I gdzie jest?
Już nie jeździ.
Ale w sensie zostało sprzedane, czy...
<laughs> Nie, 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 rozebrane.
A, rozumiem, że wyjął pan...
Nieuda-, nieudany pomysł po prostu.
Yy... Okej, bo myślałem, że, że może zrobił pan z tamtego dawcę do tego.
<laughs> Nie, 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 nie. Jeździł, ale krótko jeździł.
Okej.
No więc akumulatory znajdują się pod tą skrzynią na dole.
Okej.
Tam jest skrzynia taka metalowa. Na tej skrzyni znajduje się ładowarka.
Panie Bartku, oszukuje mnie pan, tutaj jest akumulator.
Akumulatory trakcyjne. Nazwijmy to szczegółowo, tak? Yy, ładowarka na dwieście trzydzieści woltów z komputerem sterującym, akumulator systemowy, czyli wycieraczki, radio i wszystko, co jest na dwanaście woltów w pojeździe, tak?
Okej.
Tu się znajduje dmuchawa do silnika, jeżeli osiągnie temperaturę powyżej osiemdziesięciu stopni, to ta dmuchawka go tam chłodzi, tak?
Mhm.
A tu się znajdują ładowarki dodatkowe, jeżeli ładuje go ze siły, to, to one też biorą udział w ładowaniu samochodu.
Super. No dobra, a tak to to jest seryjna.
No, z drugiej, z drugiej strony, z drugiej strony tutaj
Nasza firma jest w Choszczówce Stojeckiej koło Mińska Mazowieckiego, także
<clears throat> tu, tutaj znajduje się ładowanie z dwustu trzydziestu woltów do mocy trzy i pół kilowata.
Okej. I tylko w taki sposób go...
Nie?
Nie, tam z siłą go ładujemy z tamtej strony.
Mogę tak i tak. Teraz się ładuje ze siły właśnie, nie?
Rozumiem. Pozwolili wam się podpiąć na zlocie.
No. Tu nie ma problemu, no. Jest punkt, punkt ładowania, także można, można się podpinać.
A. Okej. No tak, no bo jakby, jakby poprzyjeżdżali niektórzy z daleka, to by mieli problem z powrotem, a tak to zlot jest zorganizowany w taki sposób.
Hmm. Dokładnie tak. Tak jak ja trzysta zrobię, ale już trzysta nie dojadę z powrotem, musiałem się gdzieś doładować, tak? A tak
No dobra, a powiem pan, panie Bartku, czy jest problem ogólnie z ładowaniem w Polsce, czy raczej nie?
już nie, w tej chwili nie ma problemu.
Jest tak, że, bo na przykład koledzy mi mówią, bo ja tak troszeczkę, że tak powiem, jestem fascynatem tego, jeszcze niestety jeżdżę spaliniakiem, ale cały czas chcę, że tak powiem, w tym kierunku pójść, tylko nie wiem, jakbym chciał sobie pojechać tutaj od nas, bo ja jestem z, tej, z tych okolic i stąd bym chciał sobie pojechać, nie wiem, nad morze.
Mhm. Tak.
Myśli pan, że będę miał problem, czy nie?
Mhm. Nie ma problemu żadnego.
No a jak się zrobi przy słupkach?
I to jeszcze, i to jeszcze przy darmowych ładowarkach.
Okej. A jak się zrobi, zrobią się korki?
No to super, bo nie jedziemy, nie palimy.
Ale nie, bardziej mówię o korkach takich, że yy, nie wiem, no przy ładowarkach duże, duże...
<laughs> Nie zdarza mi się. Dwa razy może mi się zdarzyło, że jakieś auto stało, ale przewody są trzy, więc można się spokojnie.
Zawsze się można dogadać.
Jak nie to złącze, to inne można zawsze się podłączyć.
No daj Boże, żeby podążyli z ładowarkami za samochodami elektrycznymi, nie?
Tak, tak, tak. Na razie ładowarki wyprzedzają, ale z czasem pewnie to się zmieni.
Jest okej.
<laughs>
Tak. Panie Bartku, bardzo dziękuję za rozmowę. Żeby pan zapamiętał, gdzie pan może to obejrzeć, to bardzo proszę.
Dziękuję uprzejmie.
Taka koszuleczka, może pan sobie tą zmienić, jak się panu ta przepoci do południa.
A, dziękuję. Na pewno, na pewno już jest gorąco, tak?
Dobra, dziękuję bardzo.
<laughs> Dziękuję uprzejmie.
Ja zajmowałem się elementami
Spotkali. Co to za sprzęt jest?
A my tu spotkaliśmy takiego Rometa. Miałem, przy, miałem przyjemność tym wiele lat temu się przejechać. No i to taki bardzo pionierski pojazd. Natomiast jedno, co zapamiętałem do dziś, to to, że przy trzydziestu na godzinę myślałem, że się przewróci w czasie jazdy, więc taka prawo jazdy takie, tak powiem, od dwudziestu jeden lat powinni na to dawać, bo dużo rozwagi trzeba, żeby tym jeździć.
To by się odważył zamknąć, nie jak sobie za chwilę.
Konstrukcja taka bardzo prosta i pierwotna. Mały Fiat przy tym to był jednak mistrz, mistrz zakrętu.
Bagi wraca. Machamy bagi.
A to, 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 to obok? To też jest elektryczne?
A to takie, to też jest elektryczne i to jest takie Saxo, które fabrycznie dało się kupić. Może nie w Polsce, ale na zachodzie Europy takie oto sprzęty jeździły już wiele lat temu. Też nad tym się zastanawiałem, bo to jest dość tani samochód. Natomiast na dzień dzisiejszy to już trochę lat na karku ma. Nie wiem, ile ten egzemplarz, ale pewnie z dziesięć może mieć, tak szacuję.
Pani Ania, pan Grzegorz, Meloradio, kłaniamy się.
Okej.
Więcej? dwadzieścia cztery. dwadzieścia cztery lata ten ma egzemplarz?
A tutaj mamy Roberta Kwiatkowskiego.
O kurde, no to dużo przeszacowałem. W każdym razie bardzo, bardzo stary pojazd.
On w tamtym roku organizował z nami zlot razem z pami
A co do Rometa? Mateusz, Romety się chyba nie przewracają. Ty masz Rometa.
W tym roku organizuje ten zlot zabytków za
Twój Romet jeździ jak ta lala.
Trzeba dobrze go oprzeć, to się nie przewróci.
Tak, jak się dobrze oprze, to się nie przewróci, ale na zakrętach się nie, zap- nie zapiera, tak jakby stabilizatorów nie zamontowali.
również w Ząbkach Stolskowej Roberta.
Okej.
No ciekawy samochodzik, ale specyficzny, bym powiedział.
Nie wiem, czy tam widzicie, ale waszym oczom powinna poja- pojawić się akumulatory. I to rozumiem. I tu się zaczynają emocje.
Zawodnik wagi ciężkiej.
Jest uśmiech publiczności, ale myślę, że to jest uśmiech radości. I uwaga, wszyscy doping! I poszedł. Jest moc, słuchajcie. Spokojnie, bez nerwów. Dokładnie. To jest jeden z tych, do którego można załadować akumulatorów. Piotrek, a ty masz jeszcze dzisiaj prąd w domu? Nie wiem, czy masz.
Szyb... Na szybkie jak wrzeciona w kołowrotku.
To... Leci, leci, leci. Jeszcze chwila, jeszcze moment. Bliski jest.
Uważaj, żeby cię nie zdmuchnął.
Jeszcze nie moment.
Wraca czy jeszcze nie? Ale spokojnie, wróci. Ale to jest właśnie, to jest ten typ samochodu, co już można jechać do klienta dziesięć kilowatów zawieźć.
No, można.
Paneli.
Oj, długo on chyba sobie jeszcze nie wróci. O, wraca. I
Jedzie. Zbytnio się nie rozpędził.
co, dwie minuty.
Na spokojnie.
I przyleciał. I teraz werdykt. Minuta jedenaście, czyli nie najgorzej, niewiele za Zoe. No i właśnie, i na tym właśnie kończymy dzisiejszy zlocik. Dużo fajnych samochodzików, fajne spotkania z ludźmi. Dziękuję Wam bardzo serdecznie i do usłyszenia przy następnym okazji. Takie cudeńko też było. No i słuchajcie, najważniejsze na każdym zlocie i na każdej imprezie to są tego typu rzeczy. Nie jakieś samochody, tylko kołacze i inne bajery.